A czy pamięta pani jeszcze w 1945 roku dzień, w którym front przechodził?
Tak, pamiętam. Rosjanie weszli, pokradli <laughs> mnie płaszczyk, miałem takie futerko. <laughs> Zegarek dziadusia wisiał taki pamiątkowy. Nie jak to było przedtem na te, jak to się mówiło?
Na dewizkę.
Na dewizkę, no. O, pamiętam, pamiętam.
A ludzie czego się spodziewali po Rosjanach?
No, na pewno nie tego, co <laughs> przyszli. To znaczy nie wszyscy, bo później jakoś tak tatuś się tam z nimi zaprzyjaźnił, no ale i też żeśmy się bali. Pamiętam, jak tatuś został ranny w 1945 roku właśnie przy tym, bo coś tam bronił. Już nie pamiętam to, ja w tej historii nie pamiętam tej chwili, jak to było. Dostał palce, tak, ucięło. I Rosjanie go leczyli spirytusem. Lali na palce i do żołądka.
A po wojnie za to, że pani rodzina i pani byli w AK, czy jakieś aresztowania spotkały was ze strony UB albo...
To ja już tu doznałam czegoś takiego. To już były przecież lata 70., jak tutaj wpadło takich dwóch młodych chłopaków. Mój mąż prowadził zakład ślusarsko-tokarski. No i przychodzą chłopaki, a ja tu byłam na górze i mówią, że oni by chcieli z Jurczkiem to. A mówię, to zejdźcie na dół. Myślałam, że to jakieś klienci, zejdźcie na dół, mówię, tam będzie na dole. No i oni zeszli. Za chwilę mówi, uważaj, mówi, bo będą dom przewracać do góry nogami. No nawet ręce kładli do pieca, do tego. No taki kipisz zrobili, że mąż się w końcu wściekł. Poprosił o nakaz, a wcześniej dostał jakieś odznaczenie, już nie pamiętam, jakie odznaczenie dostał, to i za krótki czas właśnie ta nagonka taka, przyszli do domu. No i zadzwonił na, nie wiem, No, tam była pani prokurator, która zleciła to, kobieta to była, to też nie pamiętam nazwiska, ale to no i za jakiś czas, chyba za jakieś pół godziny telefon, że mają zaprzestać. No, mąż <laughs> zrobił wówczas zdjęcie tego odznaczenia, to i te nakazy. I to poszło w świat. Wszędzie, gdzie tylko mógł, to wszędzie wysyłał, a później przychodziły przeproszenia. Ale cóż to za przeproszenia, jak to babcia przecież, to teściowa, mówię o teściowej, staruszka też. A tu taki kipisz w domu.
I to jeszcze w latach 70., tak?
Wszystkie 70., tak. To gdzieś to było 70, nie wiem, 7, 78. A zresztą ja jak wychodziłam do pracy, to ciągle do męża mówiłam. Ja mówię, słuchaj, idę na tą stronę, mówię, stoi facet. Mówię, codziennie jeden i ten sam. Mówi, dobrze, że mówisz. No to ja idę z tobą rano. Idzie. A mąż to był odważny chłopak, mówi, a pan kogo tu szuka? Ja tu wszystkich znam, to proszę powiedzieć to. No po to, żeby go spalić. No. No to tak, ale ja pracowałam w terenie, to raz szłam w tą stronę, raz w tą, zależy gdzie jechałam, co tego, <laughs> co moje po parę dniach, ja mówię, wiesz co, inny facet stoi. No i tak palił ich. No. Zresztą to były takie ciągle ktoś przychodzi do zakładu i tam coś tam żąda, jakieś silniki, jak to, żeby mu sprzedać to. No to po prostu po to tego nie wolno było robić. No, tylko że mąż był sprytny chłopak i namówił kolegów. Mówi, słuchajcie, bo się on mówił, że ja wam sprzedam, ale przyjdźcie w tym dniu o tej godzinie. Więc namówił chłopaków, oni pilnowali, gdzie oni stoją, gdzie co. No okazało się, że to była policja.